Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Jakiś czas temu opowiadaliśmy wam o Tesli, fantastycznym gościu, który miał niesamowite pomysły, a część z nich faktycznie odmieniła świat. Natomiast wiecie, to nie tak, że w historii wyłącznie Tesla był geniuszem. Nic z tych rzeczy. Dzisiaj przedstawimy wam sylwetkę świetnego faceta, który dokonał przełomu w kilku dziedzinach, bo wdzięczni powinni być mu melomani, młynarze i nie oszukujmy się, wszyscy powinniśmy być mu wdzięczni, bo gdyby nie jego telefon, to kto wie, może dzisiaj wymiana informacji między ludźmi byłaby w ciemnej kropce. Aleksander Graham Bell dokonał rewolucji, która trwa nadal i jest kontynuowana choćby i dzisiaj przez ludzi z Plusa, którzy wprowadzają teraz fantastyczną technologię, o której opowiem wam pod koniec odcinka. Ale dobra, wróćmy do tego Bella. Jak to się stało, że dokonał tego przełomu? Dlaczego wziął sobie drugie imię od ulubionego gatunku chleba i jak niewiele brakowało, żeby to kto inny zapisał się w dziejach jako wynalazca telefonu? Czas na kolejny odcinek Historii bez cenzury. Aleksander Bell urodził się trzeciego marca tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku w Edynburgu. Wiecie, dzieciaki mają różne marzenia, ale nasz dzisiejszy bohater najbardziej na świecie chciał mieć drugie imię, na co przez kawał czasu nie zgadzał się jego ojciec. Dopiero zmiękł na jedenaste urodziny syna i wtedy pozwolił mu używać po imieniu Aleksander drugiego imienia Graham, które nasz dzisiejszy bohater, jak już powiedziałem we wstępie do odcinka, przyjął na cześć ulubionego gatunku chleba. Przy czym musicie wiedzieć, że żartowałem. Tak naprawdę to przyjaciel rodziny miał na imię Graham i naszemu dzisiejszemu bohaterowi strasznie się to imię spodobało. Jak to z geniuszami bywa, Aleksander od najmłodszych lat pokazywał, że ma wiele talentów i bardzo szerokie zainteresowania. Karierę wynalazcy zaczął też bardzo szybko i już pierwszy jego wynalazek, o którym wiemy, znalazł od razu praktyczne zastosowanie. A było to tak. Aleksander miał kumpla, a z kolei rodzice tego kumpla mieli młyn. Nasz dzisiejszy bohater kiedyś był w tym młynie, a jako że był to chłopak dobry, to zapytał ojca kumpla, czy może jakoś pomóc. Rozbawiony pan młynarz powiedział, no dobra, jeżeli chłopak chce, no to może na przykład oddzielić ziarna od plew, bo to strasznie upierdliwa robota. Aleksander ochoczo zabrał się do pracy, ale nie tak jak myślicie. Bo większość osób w tym wieku, a ja to pewnie i teraz, po prostu siadłaby i zaczęła mozolną selekcję, ale nie Aleksander. On, mając kilka lat, stworzył urządzenie, które przy pomocy szczoteczek do paznokci odwalało całą robotę za człowieka. Pan młynarz był zachwycony i używał tego wynalazku jeszcze przez kilka lat.
Ale to był dopiero początek przełomowych odkryć Aleksandra Grahama Bella. Zanim przejdziemy do kolejnych, to musimy sobie jednak co nieco opowiedzieć o ojcu Aleksandra, który też miał smykałkę do zmieniania otaczającego go świata. Był też na tyle miły, że robił to nie dla siebie, ale w większości dla osób w gorszym położeniu, konkretnie dla głuchych. Wymyślił tak zwaną widoczną mowę, która była takim trochę językiem migowym, przy czym pokazywano, jak w danym momencie mają się układać usta i język. To dzięki ojcu Aleksander bardzo zainteresował się dźwiękiem i gdyby nie jego rola, to nasz dzisiejszy bohater pewnie nie odkryłby telefonu. Ale ojciec Aleksandra miał też pewną wadę. Był strasznie upierdliwy.
Odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
To znaczy okej, robił to wszystko z rodzicielskiej miłości, bo w pewnym momencie ze wszystkich synów został mu tylko Aleksander. Pozostali poumierali na gruźlicę i pan domu wtedy stwierdził, że już nie mogą dłużej mieszkać na tym klimatycznym wygwizdowie i wypływają do Ameryki. A że Aleksander miał swoich kumpli, swoje plany, a przede wszystkim był szczęśliwie zakochany, to już ojca nie obchodziło. Na początku Bell się buntował, ale w końcu dał za wygraną, napisał list do ukochanej, w którym ją przepraszał i wypłynął w pierony. A konkretnie to do Kanady. Tam przez pewien czas mieszkał z rodzicami, ale szlag go trafiał, bo ci, mimo że miał już dwadzieścia trzy lata, cały czas traktowali go jak dziecko. Bell stwierdził, że oszaleje, jeżeli czegoś z tym nie zrobi, więc po pewnym czasie samodzielnie wyjechał do Bostonu, gdzie przez pewien czas cierpiał na syndrom studenta pierwszego roku. Wiecie, duże miasto, mieszkanie bez rodziców, zero kontroli. Ło, pobalował koleżka. Jednak w końcu się ogarnął i skupił na pracy. A czym się zajmował? Uczył mówić głuche dzieci. Ja wiem, że to w ogóle brzmi kosmicznie, natomiast jest wykonalne, chociaż cholernie ciężkie i wiedział o tym również Bell, ale nie denerwował się na swoich podopiecznych, tylko skupiał się na tym, żeby przede wszystkim zrozumiały, jak w ogóle działa dźwięk. Jak to robił? Na przykład dawał dzieciakom do podtrzymania napompowany balonik i przykładał do niego usta. Kiedy mówił, balonik drgał, albo przykładał dłonie dzieciaków do swojej krtani, kiedy mówił. Wszystko po to, żeby uświadomić je, że dźwięk to fale akustyczne, które one też są w stanie wytworzyć. Jego metody pracy sprawiły, że stał się bardzo popularny w okolicy i zgłaszało się do niego naprawdę sporo osób, których dzieci nie słyszały, w tym pewien bogaty biznesmen nazwiskiem Hubbard, którego córka straciła słuch mając lat pięć, a kiedy przyprowadził ją do Bella, to miała już piętnaście lat, ale mimo to Aleksander nauczył ją mówić. W ogóle te dwie osoby, czyli pan Hubbard i jego córka, okazały się ekstremalnie ważne w życiu Aleksandra, bo gdyby nie one, to kto wie, pewnie nie wynalazłby A właśnie, wróćmy do wynalazków. Bell szybko zorientował się, że telegraf, który był w tamtych czasach podstawą komunikacji długodystansowej, jest w sumie dość mizerny. To znaczy, okej, spoko, że był, ale można było nadawać tylko jeden dźwięk, co wykorzystywano w ten sposób, że odcinając dopływ prądu, nadawano alfabetem Morsa. Zresztą, co ja wam będę tłumaczył, na czym polega działanie telegrafu? Chyba każdy w miarę wie. Tak czy inaczej, można też było nadawać tylko jedną wiadomość w danym momencie. Bell jako geniusz stwierdził, że taka przepustowość to jest chyba jakiś żart i musi coś z tym zrobić. Wpadł na pomysł telegrafu harmonicznego, czyli takiego, który byłby w stanie przesyłać kilka dźwięków naraz, natomiast pracował nad nim w totalnej tajemnicy, bo już wtedy w branży krążyły pogłoski, że Tomek Edison podpiernicza innym patenty i potem sam zarabia na wynalazkach. Zresztą nie było w tym zbyt wiele przesady, bo faktycznie Edison przy wsparciu dużej amerykańskiej firmy pracował już wtedy nad podobnym rozwiązaniem, ale nie było ich tylko dwóch. Był jeszcze trzeci zawodnik nazwiskiem Gray. Panowie szli łeb w łeb i żeby nie odpaść z wyścigu, Bell potrzebował sponsora.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
Ale nie na dżinsy, tylko na dalsze badania. Na szczęście znalazł go w postaci pana Hubbarda. Tak jest, tego samego biznesmena, którego córkę nauczył mówić. Obaj panowie widzieli w tym wynalazku ogromny potencjał, możliwość zarobienia sporych pieniędzy, ale również opcję złamania monopolu firm telegraficznych, bo obu panów aż telepało na samą myśl, że właśnie te firmy już nieraz blokowały rozwój technologii tylko po to, żeby pozbyć się konkurencji. A Bell przecież nienawidził ograniczeń. Dzięki pomocy Hubbarda Bell mógł skupić się w pełni na pracy nad wynalazkiem. Nie musiał przejmować się formalnościami, bo te załatwiano za niego, ale co równie ważne, było go stać na zatrudnienie asystenta. Okazał się nim młody i bardzo zdolny fan techniki nazwiskiem Watson, ale nie John jak w Sherlocku, tylko Thomas. Zresztą nazwisko Watson jako pierwsze w historii padło wypowiedziane przez telefon. No właśnie, bo panowie trochę przypadkiem dokonali epokowego odkrycia. Panowie, pracując nad telegrafem harmonicznym, a dokładniej to naprawiając jakąś tam usterkę, odkryli, że dźwięk można przekonwertować, czyli jakby zamienić w impuls elektryczny, posłać go kablem i później na końcu tego kabla odczarować znowu w dźwięk. Chłopaki błyskawicznie sobie zdali sprawę, co się właśnie odtelefoniło, ale ich sponsor kazał im się skupić na usprawnianiu telegrafu, bo na tym można było szybciej zarobić. Bell się za bardzo o dziwo nie buntował, bo też potrzebował kasiory. A wiecie na co? Otóż zakochał się w córce swojego chlebodawcy. Tak jest, w tej samej, którą nauczył mówić. Jednak pan Hubbard, mimo że oczywiście lubił Bella, jak tylko zorientował się, co się święci, to błyskawicznie zareagował i powiedział Aleksandrowi, że no przykro mu, ale jesteś, chłopie, za biedny. Chcesz się ożenić z moją córką, to najpierw musisz zarobić dużo pieniędzy na wynalazku, w który ja też trochę zainwestowałem. Krótko mówiąc, Hubbard zrobił Bellowi szachmat.
To ja cię zaskoczę. Makao!
A i Bell również zaskoczył swojego potencjalnego teścia, bo się obraził i wyjątkowo realne stało się, że nie tylko inwestycja Hubbarda pójdzie się chędożyć, ale również jego córka, która Aleksandra bardzo pokochała, więc biznesmen stwierdził, że dobra, nie ma co robić problemów i zgodził się na zaręczyny. Szczęśliwy Bell wrócił do pracy i po nocach nie próżnował, ale właśnie nie ze swoją wybranką, a z Watsonem. Żeby było jasne, to nie były spotkania w stylu Kevina Spacey'ego. Chłopaki pracowali nad telefonem, ale pewnie nie byłoby przełomu, gdyby nie wiedza, którą zdobył Bell jako nauczyciel, bo kiedy starał się wykombinować, jak najlepiej przekształcić dźwięk w impuls elektryczny, to przypomniał sobie, jak działa ludzki narząd słuchu. I wtedy go olśniło. Skonstruował membranę, która była w zasadzie kopią ludzkiej błony bębenkowej. Jak się mówiło, to membrana drgała i wprawiała w ruch rezonator osadzony w elektromagnesie. Ale okej, nie każdego kwestie techniczne mogą aż tak bardzo interesować, to też ujmijmy to prościej. Udało się sprawić, że drganie ludzkiego głosu przekonwertowane zostały na impuls elektryczny, który wysłany kablem na jego końcu przechodził odwrotny proces i znowu stawał się dźwiękiem. Były nawet pierwsze próby. Szału nie było, ale nie było też czasu na takie głupoty jak dopieszczanie wynalazku. Zresztą to nie było najbardziej potrzebne. Trzeba było się spieszyć do urzędu patentowego. Serio, w tamtych czasach liczyła się każda chwila, a żeby dostać patent, wystarczyło mieć tylko teoretyczny projekt i przekonać komisję sędziowską, że to faktycznie ma sens. Na przykład projekt Edisona nie przeszedł, natomiast Bellowi udało się przekonać komisję w Waszyngtonie i to on dostał patent na telefon, wyprzedzając swojego największego konkurenta Greya, według legendy o dwie godziny. Czemu Gray przegrał? Właśnie dlatego, że postanowił zaimponować komisji sędziowskiej, budując działający egzemplarz. Gdyby przełożył to na później, to najprawdopodobniej on dostałby patent i niemałe pieniądze. No ale Bell był sprytniejszy i teraz, mając już patent, mogli z Watsonem spokojnie skupić się na wdrażaniu wynalazku, bez którego praktycznie nie wyobrażamy sobie dzisiaj życia. Chłopaki wrócili do Bostonu i praktycznie od razu zabrali się do roboty. Nie minęło wiele dni do pierwszych prób z gotowym wynalazkiem. Aleksander miał nadać sygnał do Watsona, który czekał na niego z odbiornikiem w sypialni Bella. Siedział i czekał, i czekał, aż w końcu usłyszał: Panie Watson, proszę tu przyjść, chcę pana zobaczyć. Był dziesiątego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Rewolucja ruszyła, ale do skomunikowania świata była jeszcze długa droga. Bell starał się uświadomić masom, jak niesamowite korzyści niesie ten wynalazek, bo wiecie, to nie chodziło tylko o to, że ludzie mogą sobie teraz ze sobą pogadać, jak są daleko od siebie. Nie, nie. Sygnał pędzący po kablu stwarzał ogromne możliwości transmitowania na przykład koncertów czy kościelnych kazań. Temat podłapał New York Times, ale Amerykanie przyjęli ten epokowy wynalazek Ze sporą dawką strachu i niedowierzania. Bo ludzie zaczęli podchodzić do sprawy z umysłami równie otwartymi, co większość ludzi w średniowieczu, albo dzisiaj antyszczepionkowcy. Bo, no panie, jak to dźwięk przenosi, to pewnie i choroby. Serio, takie były argumenty, ale to zbiorowe niedowierzanie bardzo szybko podłapały oczywiście firmy telegraficzne, które rozpuściły kolejne plotki po to, żeby wyeliminować konkurencję.
No, bo to sprawdzony pomysł.
Jednak Bell wcale się nie poddawał, był królem agresywnego marketingu. Na przykład zgromadzonym na posiedzeniu Amerykańskiej Akademii Nauki i Sztuki przeprowadził transmisję koncertu organowego, który odbywał się parę budynków dalej. Wszyscy mieli świadomość, że to przełomowy wynalazek, a wśród nich byli również wielcy tego świata. Na przykład cesarz Brazylii Pedro drugi prawie się posikał z wrażenia na prezentacji, a królowa Wiktoria również była pod wrażeniem, chociaż to wcale nie znaczy, że sprzedaż szła świetnie. Bo na początku był pewien zasadniczy problem, taki, że można było dzwonić tylko w jedno miejsce. Dopiero później powstały centrale telefoniczne i można było łączyć się z każdym, że się tak wyrażę, abonentem. Sama forma urządzenia też się przez lata zmieniała. Na początku to była po prostu taka skrzynka, do której się krzyczało, a potem zaczęto używać słuchawki, która była jednocześnie przez kawał czasu mikrofonem. Bell miał jeszcze jedną ważną cechę, której nie przesłonił ogromny sukces, mianowicie nadal nienawidził monopolistów. Ostatnią rzeczą, jakiej pragnął, to uniemożliwienie innym konstruktorom korzystanie z jego pomysłu. To znaczy, okej, jak już miał patent i możliwość zarobku, to dużo łatwiej było mu być takim dobrodusznym ziomkiem, no ale mimo wszystko pozwolił innym udoskonalać jego konstrukcję, a sam, no nie, nie poszedł na emeryturę, miał dopiero trzydzieści jeden lat. Postanowił skupić się na wynalazkach, ale niekoniecznie swoich, bo na przykład wiedział, że Edison pracuje nad usprawnieniem jego telefonu, no to postanowił mu dopiec i usprawnić jego fonograf. W wersji Edisona urządzenie odtwarzało dźwięki zapisane na walcach pokrytych cynową folią, co nie było najlepszą opcją, bo szybko się takie wałki zużywały. To też Bell postanowił użyć wałków woskowych i w ten sposób stworzył grafofon. Nie pomyliłem się, grafofon przez dwa F, a to urządzenie pchnęło przemysł fonograficzny do stworzenia gramofonu, który powstał dziesięć lat później, ale nie wymyślił go już Bell, tylko kto inny, bo Aleksander w swoim stylu tylko wytyczył szlak, a później skupił się na czymś jeszcze bardziej niesamowitym. I tu przechodzimy do niepojętych wręcz pomysłów Bella, które zostały przyćmione przez odkrycie telefonu, ale musimy sobie o nich opowiedzieć, bo jeszcze bardziej wyprzedzały epokę. Na przykład nie wiem, czy wiecie, że Aleksander kombinował z przesyłaniem dźwięku za pomocą wiązki światła. Co więcej, udawało mu się to na pewne odległości, tak do dwustu metrów. I już pewnie większość z was wie, czym to pachnie. Otóż Aleksander Graham Bell rozpoczął tym samym badania nad łącznością optyczną, co jest związane między innymi ze światłowodami. Co więcej, był wizjonerem i przewidział, że za jakiś czas będziemy korzystać z transmisji wideo.
Hehe, na szczęście się udało.
Pamiętacie, jak wam mówiłem na początku odcinka, że Bell miał bardzo szerokie zainteresowania? To również można stwierdzić po jego wynalazkach, bo oczywiście pomijając to, że prawdopodobnie bez niego transfer informacji tak szybko by się nie rozwinął, to jeszcze zachwycony odkryciami braci Wright konstruował wodoloty, wymyślił system klimatyzacji i wyhodował nową rasę owiec. Warto o tym pamiętać. Jednak zdecydowanie najważniejszym odkryciem Bella nie tylko w jego karierze, ale dla nas wszystkich był oczywiście telefon. Pierwszy krok do skomunikowania ludzi najpierw w sąsiednich budynkach, później w miastach, państwach, na kontynentach. Kolejnym naturalnym krokiem było oczywiście radio, później internet. Jestem pewny, że Aleksander Graham Bell byłby dumny, patrząc dzisiaj na rewolucję, którą sam rozpoczął. Tym bardziej, że zgodnie z jego podejściem kolejni konstruktorzy udoskonalają jego ideę, a komunikacja jest coraz łatwiejsza. Przykład? Proszę bardzo. Ludzie z Plusa wprowadzają teraz do swojego internetu mobilnego taką technologię, że klękajcie narody. I oczywiście mógłbym wam teraz nagadać, że to między innymi dzięki agregacji aż pięćdziesięciu megaherców w trzech pasmach: tysiąc osiemset, dwa tysiące sto i dwa tysiące sześćset megaherców. Nie zapominajmy również o uruchomieniu modulacji dwieście pięćdziesiąt sześć kłam, jak i oczywiście o wdrożeniu MIMO cztery razy cztery. Tylko może prościej będzie, jak przedstawię to inaczej, bardziej obrazowo, mianowicie tak, że teraz wasz internet mobilny dzięki tym najnowszym technologiom może zapierniczać szybciej niż Aleksander Graham Bell do urzędu patentowego, bo z prędkością nawet do czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu megabitów na sekundę. Z takim internetem zapomnijcie o czymś takim jak buforowanie się filmików, a dzięki stabilniejszemu połączeniu więcej osób będzie mogło korzystać z szybkiego internetu. Wszystkie potrzebne Wam informacje znajdziecie pod linkiem w opisie filmu, wbijajcie śmiało, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Chcesz wreszcie coś zapamiętać z historii? Daj nam suba! Wpisz swój adres e-mail. Potwierdź subskrypcję, a my damy Ci znać o nowych odcinkach.